Wy... Spi... Pomysłem.
Czy mam jakieś zwierzątko domowe? Nie, chyba że gołębie na parapecie albo muchy wokół tego. Eee, jak się nazywa to, co świeci na górze? Żyrandola się liczą. Jeśli się to nie liczy, to nie mam zwierzaka. Niestety, ale kiedyś będę miał psa, to na pewno. Kiedyś, kiedyś będę miał psa. Jak będą warunki. Dobra. To odcinek 12.
Pewnie mi się przyśniło.
Wcale nie chciałam jej przyłożyć <laughs> przed kamerą.
Zawalczę o milion! Sean jest sprawny i bystry, ale w pieszym wyścigu i teście z matmy ja będę górą. Sugar też nie ma ze mną szans, ale udało jej się dotrzeć do finałowej trójki. Niedocenianie jej byłoby bardzo poważnym
Co z papugą? Jaką pa... A, papuga. E, nie, e, jeśli Nirw mi kupi papugę, to ja oczywiście e, podziękuję, ale oddam ją do zoo i zrobię potem awanturę Nirwowi, bo chcę strój ninja na urodziny, a nie papugę. No ludzie, papuga, strój ninja, co jest według was lepsze?
błędem. Muszę uważać, bo sprzątnie mi milion sprzed nosa. Nie będę już miłym facetem, to znaczy dziewczyną.
What? What? Czyżby ona była facetem w ukryciu? Huh? W sumie Sky to takie męskie trochę imię. Hmm.
Ah, Jasmine. Czy się cieszyłem patrząc, jak wystrzelono ją z armaty? Jasne, że nie. Poczułem ulgę? No, może. Gdybyśmy razem dotarli do finału, chciałaby podzielić się wygraną. A teraz mogę mieć i dziewczynę, i zombieodporny bunkier. Popatrzcie! Skaner źrenic na wejściu i laserowe czujniki tu, tu i tu. I tu, i tu, i tu. W sypialni ukąszenioodporna narzuta i poduszki. I
O, Monotaku dałabyś mi strój ninży? Czemu? Przecież podobno mnie nie lubisz. <laughs> Czy tam ci się nie podobam jakoś? <laughs> Ty coś kręcisz, koleżanko. Dobra, lecimy dalej.
na wszelki wypadek przewidziałem też azyl. A to jest azyl umieszczony wewnątrz azylu. Trzeba być ostrożnym.
Uwaga, dzieciaki do bicia! Zbliża się ta chwila! Zbiórka tam, gdzie zawsze. Pronto!
O, siemanko! Jak ci się spało? Mam nadzieję, że nie miałaś koszmarów, he?
Spałam świetnie, przykro mi, jeśli ty nie, ale spoko, dziś w nocy będzie lepiej. Zaśniesz w domu. Kumasz? W domu wrócisz tam, jak przegrasz dzisiejsze wyzwanie.
O, głuptasie, jak przyjdzie to do czego, to i tak mnie nie pokonasz, bo jesteś zbyt miła.
A!
Dwie dziewczyny przepełnione nienawiścią do siebie. Czuję się tak, jak na konkursie piękności. Tam liczą się tylko dwie rzeczy. Zwycięstwo i zemsta.
Dobra, o!
Do kiedy live? Do drugiej w nocy, ale myślę, że to przedłużymy lekko, bo trzeba będzie jeszcze skończyć e, ten sezon, trzeba będzie coś waszego odpalić. Będę dobrym wujkiem fuzjonem. Będę waszym dobrym wujkiem fuzjonem i zrobimy tak. Już ustaliłem, jak to zrobimy. Skończymy teraz porażkę, ten odcinek i kolejny. Potem puszczę wam coś waszego i bonusowo skończymy jeszcze to całe Ninjago wasze, a potem odpalimy sobie pierwszy odcinek wariackiego wyścigu i idziemy wszyscy grzecznie spać, bo jutro jest niedziela i trzeba rano do kościółka wstać. No, także tak to wygląda. A teraz wysyłajcie mi dolary.
Przyłożę się i zduszę w sobie tę miłą dziewczynę.
Dzieci rywalizacji. Dzisiejsze wyzwanie będzie miało trzy części. Łeb w łeb w łeb.
Łeb w łeb? Ha, no to już zwyciężyłam. Mam większą i twardszą czachę niż oni razem wzięci.
Łeb w łeb nie znaczy, że macie...
Lekarz mówił, że jest tak twarda, że część mózgu wżarła mi się w szyję.
To akurat wierzę.
I dobrze, bo to prawda.
Sky ma większe szanse, żeby dotrzeć do finału, ale to raczej Sugar przetrwa inwazję zombie. Ma część mózgu w szyi. Zombie nie
A no tak, do kościółka nie idziemy, zapomniałem, że pandemia jest. <laughs> Jakoś tak mi, <laughs> jakoś tak zapomniałem. Nie, to do kościółka nie idziemy jutro. Nie, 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 nie. Siedzimy w domu i oglądamy Fuzjonka.
atakują szyi.
Znacie Fuzjonka? Dobry youtuber, polecam.
Czeka was trzyczęściowe wyzwanie. Każde z was wymyśli jedną z tych części.
Mogę wymyślić własne wyzwanie?
Oczywiście w granicach rozsądku. Za wygranie wyzwania są trzy punkty, drugie miejsce da dwa, a ostatnie jeden punkt. Zawodnik z najmniejszą liczbą punktów po trzech wyzwaniach popatrzy na wnętrze armaty. Przez chwilę. Ci z wysokim wynikiem przejdą do finałowej rozgrywki o okrągły milion dolarów. O, niezdara. Właduj tę kasę do walizki i to migiem, albo wylecisz. Macie minutę, żeby spisać szczegóły waszych wyzwań.
Jak dojdzie do mojego wyzwania, nie ma szans, żeby ktoś mnie pokonał.
Nie chodzi o moje umiejętności, ale o słabe strony dziewczyn.
Mają tyle słabości, jest z czego wybierać.
Ostateczne starcie finałowej trójki zaczynamy od wyzwania Sky.
Tak! Uhuhu! Największe szanse ma ten, kto uderza pierwszy. Może złamać ducha przeciwnika. Chociaż to nie ducha Sugar chciałabym złamać.
Chwilunia, czemu jej wyzwanie jest pierwsze?
Luzik, tygrysie. Tak się składa, że kolejność ustalili nasi stażyści. Dobrze, rzucam.
Wyzwanie Sky to... Stumetrowy bieg przez płotki.
Tak! <laughs> W domu codziennie biegam przez płotki, ćwicząc unikanie zombie. Udaję, że każdy płotek to zombie, który chce mnie zaatakować. Świetny trening!
Byłam druga w zawodach okręgowych, a dziewczyny, która wygrała, tutaj nie ma.
Bieg przez płotki, chociaż ciekawy, nie pasował do charakteru tego programu, więc musiałem go odrobinę, no wiecie, ubarwić.
O.
Tak, radzę wam uważać. Dobra, zresztą nieważne. Na miejsca? Gotowi? I start!
Nie! Ha! Ogniste mrówki!
Jeden mam!
Uff, uuu, aż ja to poczułem. Ajajajajaj, jeszcze raz.
Ogniste mrówki!
Jeden mam!
W spowolnionym tempie. Panowie, w spowolnionym tempie to robimy. A... Aha, co? Jaki? Co, jak to się stało?
Jeden mam!
Och, ała, dobra, to mój... Ojejku. Aha, ha. No, to dzisiaj nie będzie zabawy.
Żółwiopłotek. Zabawny i bolesny.
O, darmowy miodek!
Sugar obejmuje prowadzenie i udało się jej zgromadzić.
Czy ona biegnie razem z płotkami, bo nie zauważyłem. Tak, ona biegnie razem z płotkami. <laughs> Nie, ona jest kapitalna mimo wszystko. Powiem wam tak, ona jest zła, ale, ale ona mnie nie wkurza. Ona jest fajna, naprawdę, ona mnie nie wkurza.
Sugar obejmuje prowadzenie i udało się jej zgromadzić niezłą kolekcję płotków.
Słodziutkie mniam mniam!
Ha!
O, o nie, nie wygra!
Narka!
Zawsze należy zachować trochę sił na finisz.
No bo jej nie lubię, no bo jest, jest, jest zła i zachowuje się jak Owen, ja jej nie lubię, ale mnie nie wkurza. To, to nie tak, że nie lubię jej, bo mnie wkurza, tylko nie lubię jej, bo po prostu jest drugim Owenem i takim, no, yy, jak to się mówi, przerzutym żartem już, nie? Ale tak to mnie nie wkurza. Jest całkiem taka, nie wiem jak to określić, no po prostu, no, dobra z niej babka taka, taka, wiesz, na pickę. Dobra, Jezu, już mi odwala i oglądamy dalej.
O tak!
Sky wygrywa i zdobywa trzy punkty. Sean ma dwa za drugie miejsce, a Sugar jeden punkcik za fatygę.
O, coś ci się pomyliło, Chris. Ja mam najwięcej punktów, bo zebrałam najwięcej płotków.
Tak, ale nie mieliście ich zbierać, więc y, to się nie liczy.
O, bo...
Pomysł na następne wyzwanie narodził
No czy ona nie jest słodka?
się w
Macie rację, nie jest, ale... Ale coś w niej jest takiego, no.
podkręconym mózgu Shona.
To naprawdę będzie coś!
Polowanie na tajne rządowe dokumenty potwierdzające istnienie wirusa zombie. Ale to wam daruję.
Tak, bo rząd już zniszczył wszystkie dowody. Rusz głową, Kolo! Ten spisek sięga tak daleko!
Za to przyjąłem drugą propozycję Shona.
No, ta druga też jest niezła!
Tutaj jest start, a tam linia mety. Musicie pokonać ten kawałek, nie dotykając ziemi.
O, jetpacki! Tak!
Jetpacki nie. Musicie się wspiąć i skakać z drzewa na drzewo. Kto dotknie ziemi przed metą, musi zacząć zabawę od początku. Dobra nowina jest taka, że nie dodałem niczego do tego wyzwania.
No to jest dobra nowina.
Bo jest odjechane na maksa.
Zombie nie łażą po drzewach, że nie wspomnę o skakaniu z jednego na drugie. Nie poradzą sobie z tym. Natomiast ja owszem. Czas błysnąć!
Sean wybrał skakanie po drzewach, więc pewnie jest w tym dobry. Będę się go trzymać i wyprzedzę przed samą linią mety. Jeśli Sugar przegra drugie wyzwanie, to ja znajdę się w finale, a ona wyleci.
Na miejsca? Gotowi? Start! Imponująca sprawność Shona i Sky. Eee, Sugar, linia mety nie tyle jest na górze, co po drugiej stronie.
Wyluzuj, Chris. Dobrze wiem, co robię. Nie mam pojęcia o drzewach, ale moja babcia mawia, że bitwie trzeba przyglądać się z góry. Kto wie, może tam gdzieś jest most albo przystanek. Jak się nie wejdzie na drzewo i nie sprawdzi, to nie wiadomo.
Hmm? Trochę za daleko na skok. O rany!
Co, znowu przegrasz?
Sorki, nie słyszę cię! Jesteś za daleko ode mnie! Juuu! Aaa! Uff, ciesz się swoją przegraną! <laughs> Siemanko, koleżko, co słychać?
Agresywna wiewiórka!
O, o. Całe życie szykujesz się na atak zombie, a potem małpa z piłą niweczy wszystkie twoje wysiłki. Wow, nie, nie, proszę, przestań, proszę, proszę, chcesz banana?
Czy Shonowi uda się przeżyć spotkanie z małpą McPiłą? Czy może rączą kniemy prosto w stronę finału dziewczyn? Dowiecie się po przerwie w totalnej porażce na wyspie Pahkitew.
A! Proszę, dam ci co zechcesz, tylko nie! A! O, mało brakowało!
Fajnie się spadało? Nie ruszaj się i patrz, jak wygrywam!
Ha! Małpa odcięła jedyną gałąź, na którą mogłaś skoczyć!
A wiesz, co to jest gimnastyka?
O, rany! A! O! Au! O, o!
Auć! Sean musi powtórzyć wyzwanie, które sam wymyślił.
Ej, Sean! Z góry dziękuję za gratulacje!
Hej, a gdzie Sugar?
O, nareszcie! Ani mostu, ani przystanku. Nic nie ma. Ale kanał. O, e, Ej, Chris! O, Pomóż! A!
Pomóc ci? A, ta dziewczyna jednak w ogóle mnie nie zna.
A! A! Nie dam rady! Zaraz spadnę!
Czyli nie tylko Sean musi zaczynać od początku.
Rysiek, witamy w kolega, proszę przywitać.
Ha! Miodzio!
Jeśli mi się nie uda, powiedz mojej babci, że to jej wina!
Okej. To będzie boleć.
Co jest?
Myślałem, że Shona walnie, jako pocisk.
O, mój
No i oczywiście Sugar wygrała. Nice.
szyjomózg!
Sugar wygrywa! Tego się nie spodziewałem!
Juhu! Babcia miała rację! Kocham cię, drzewo!
To jeszcze nie koniec. Nie wiemy, kto zajmie drugie miejsce.
Naprawdę muszę zacząć od początku?
Owszem, tak.
E, możesz sobie darować! Woo! Juhu! Sukces!
Sean zajmuje drugie miejsce.
O.
No proszę, proszę. Sky i Sugar wygrały i przegrały po jednym wyzwaniu, a Sean dwa razy był drugi. Macie po cztery punkty. Jest potrójny remis! Wszystko się wyjaśni w wyzwaniu finałowym Sugar.
Boom! Konkurs talentów, a wy zupełnie nie będziecie się w nim liczyć.
No.
Sugar was załatwi na cacy!
Macie dwie minuty na przygotowania. Powodzenia!
Dwie minuty.
Powodzenia! Po co mi ono? Mam to!
Czy przetrwanie inwazji zombie jest talentem? Nie? Mm.
Konkurs talentów? Ach, jedyny talent, jaki mam, jest dosyć obrzydliwy. Ale nie mam chyba wyboru.
W jury konkursu talentów
Zajebiste jury. Chris, e, stażysta i przyrośnięta wiewiórka z gaśnicą na plecach. Nieźle. <laughs> Kiedy cover Wodogrzmotów? A...
Od dwóch tygodni do trzech bym powiedział, bo w tym tygodniu że tego nie zrobię. To tak dwa tygodnie, za dwa tygodnie może.
Zasiadam ja, ten stażysta, e, pod warunkiem, że cała gotówka wróciła do walizki. Doskonale. Nasze grono uzupełni naprawiony i zupdate'owany Miś Nurek wersja 2.0. Podnieśliśmy mu poziom agresji. <laughs> Ziom, ale go zrobiłeś. <laughs> Dać nowego stażystę! No dobra, jak już mówiłem, finaliści
Who that? Zrobili to. Czemu on zawsze ma taką minę?
pojawią się w tej
To jest, to jest kapitalne.
kolejności co ich wyzwania. Najpierw Sky, potem Sean i Sugar.
Najlepsza na końcu. Bardzo mądrze, złotko.
I Kurtyna!
Teraz podejdźcie tu, by talent już pokazać swój. Już na śpiew i taniec czas, albo się wystrzeli was.
Mam nadzieję, że nikt nie zamierza śpiewać, bo ten numer trudno będzie przebić.
W mieście jest nowa szeryfka, a oto i ona.
Siemka, ja jestem nową szeryfką.
Już to słyszeliśmy.
Tak, no i jestem najlepszym bekaczem, jakiego zna świat.
Bekanie to nie talent, to sposób
Haha, powiedz to Nirwowi, jak gadamy z Kasią. <laughs>
na życie.
Cisza za kulisami!
Radzę wam, przestrzegajcie prawa, bo jeśli nie, bekający szeryf zabeka was na śmierć!
No, jest i Kasia. User not found to jest Kasia, guys. Przywitajcie Kasię.
E, to w sumie nic takiego. Dzięki treningom mam nadnaturalnie silne mięśnie brzucha i przeponę. Jak się napiję czegoś gazowanego, to mogę bekaniem zgasić ognisko.
To było super!
Dzięki, stary.
Um, no, wow.
To było masakryczne.
Brawo! Jakie są oceny sędziów?
Sześć i pół?
Kostium złego gościa to banał. Nuda. Ziew. Końcowy wynik 24,5 na 30. Nie najgorzej.
O tak!
Jeśli Sean się wyłoży, to zrobisz bum papa!
Wiesz co? Ty się wyłożysz!
A teraz czas na coś tam. Sean!
Cześć! Chciałbym zaprezentować pachową serenadę.
Że...
O nie, to będzie obrzydliwe.
Co proszę?
No, wiecie, klasyczną serenadę graną na pasze.
Obrzydlistwo! Jedziesz.
Nie.
Słyszałem gitarowe wykonanie, ale żeby na paszę? Imponujące!
Najlepsze jest to, że ten dźwięk z pachy to w ogóle nie zgrywa się z tym, co jest faktycznym, faktyczną piosenką, tylko całą robotę robi podkład, którego oni pewnie nie słyszą, tylko my słyszymy to my, bo jesteśmy widzami. Więc co, co, się, tu, co się tu dzieje? Co się tu odwala?
No to się chłopaczyna pogrążył.
Jezus.
Klaszczecie z litości, co nie?
Proszę o oceny. Sean ma 27 punktów i prowadzi.
Tak!
Nawet jeśli Sugar teraz go pokona, Sean zagwarantował już sobie miejsce w finale.
Tak!
Aha, czyli na to, że będzie Sugar w takim razie. A nie, jeszcze zaspoilerowałem sobie, co ja gadam. Przecież będzie Sky i ten finał, bo sobie zaspoilerowałem.
Zacznij już pakować
No to nie wiem, może Sugar się zż- <laughs> zżyga po prostu tak na, sam, na pożegnanie. Ja bym dał dychę za to.
graty!
Przechodzę do finału! Uhu! Jeszcze nigdy wcześniej nie grałem na pasze! Publicznie. Miodzio!
Nie będę kłamać, martwię się. Ten konkurs to działka Sugar. Jest w tym naprawdę mocna, dlatego się boję.
No siema Games, siema.
Szkoda, że nie ma tu mamy. Przed każdym konkursem wygłasza tę samą umowę dopingującą. Nie jechaliśmy tu dwa dni, żeby patrzeć, jak się bawisz z płuczką w toalecie! Wkładaj sukienkę! Na pewno zabłysnę. Możecie być tego pewni.
Mam to wszystko przeczytać?
I to z uczuciem. Uśmiech!
To prawdziwy anioł, który zstąpił na ziemię, aby nas obalić.
Ocalić!
E, nas
E, chyba sobie przez przypadek odłączyłem kabel od internetu i chyba zaraz mi internet pierdyknie. Więc jak zniknę, to przez to, że znowu sobie odłączyłem kabel nogą. Zobaczymy. Czekajcie.
ocalić przed nudą i szarością życia dzięki swojej... E,
Pomiń wstęp.
Dobra, nieważne. Drodzy fani, znacie mnie jako Sugar, ale u nas na farmie nazywają mnie Sugar Silos! Jako jedyna na świecie łączę
Halo, policja, słychać mnie dalej? Bo jakby mi wywaliło internet, już by mnie nie było słychać. Jest- Chcę się upewnić, że mnie dalej słychać. O, dobra, git. To jednak się udało. To chyba nie był kabel internetu. <laughs>
rap z country. Nazywam to Crabtree. Sugar Silos! Chcę słodką być! Tak słucham, gdy rapuję, bo to słodki rytm. Płynąć jak słodkie mleko chcę! Przed królową Crabtree trzeba skłonić się! Sugar Hula! Sugar Silos gra do si do, żeby szmalu móc zarobić dość. Sugar Hula! Jak mówiący koń chcę prawdę rzec. Ja wygram z paną olimpiadą zombie też. Czy się potknę? To raczej niemożliwe. Milion zdobędę, tutaj ja wygrywam. Sugar Hula! I tak się to robi.
Wow,
Istnieje w ogóle legenda, że Eminem jest dobrym raperem, tam wielu osobom tam nawtykał na beefach i tak dalej, ale jest legenda, że istnieje kilku raperów, których Eminem po prostu bał się zdisować, dosłownie się po prostu bał. Jak tylko o nich myślał, to dostawał po prostu padaki. I legendy mówią, że jedną z nich, z jedną z tych osób była właśnie Sugar.
wow, nie wiem co powiedzieć. Zaraz, jednak wiem. To było wręcz potworne. Ostatnie słowo?
Jestem zdania, że w takim konkursie nie powinno się przyznawać punktów, tylko oceniać ogólną niesamowitość, czyli że nie powinnam siedzieć w tej armacie! Lecę, czarodzieju!
Już wkrótce super odjazdowy, wspaniały i zabójczy finał. Kto opuści nasz program bogatszy o milion dolarów? Czy będzie to Sean? Czy może Sky? Dowiecie się tego w finałowym odcinku tego sezonu Totalnej Porażki na wyspie Pahkitew!
Powiem wam tak. Kompletnie się nie spodziewałem, że te dwie osoby będą w finale, bo dla mnie i Sky i Sean są dalej tacy... Tacy bez charakteru bym powiedział, albo się na nich nie skupiałem, ale dla mnie... Dla mnie, zwłaszcza Sky, Sky po prostu tak, po prostu była, nie zwracała się na nią uwagi, po prostu była i, i nagle jest w finale. Sean, Seana zapamiętałem z tego, że ma manię na zombiaki, ale... Ale nie wiem. Dla mnie ten finał jest dziwny, szczerze mówiąc, i nie mam faworyta. Nie wiem komu kibicować, bo też w sumie mi się nie chce nikomu kibicować. Dziwny finał, naprawdę. No nie, no Big Mami byłaby lepsza i tak samo ten ziomek, od, co udawał Chrisa, też byłby według mnie dobrym tutaj. I Sugar na przykład. Dla mnie to...